Jelenianki to my, tak się nazywamy. Już pięćdziesiąt latek tak dla was śpiewamy. Pan Jan Augustynek ten zespół założył, a Stanisław Hacuś trzy grosze dołożył.
Wedle niepisanej tradycji, jak jest jesień, to i musi być biesiada jesienna. Tak więc w środę szesnastego października na scenie ATElier Kultury Klub Relax w takiej biesiadzie zaprezentowało się osiem jaworznickich zespołów śpiewaczych, czyli innymi słowy całe jaworznickie wyborowe towarzystwo od pieśni ludowych i biesiadnych. Pojechaliśmy z myślą o bacznym przysłuchaniu się tekstom piosenek jesiennych, o których mamy raczej stereotypowe pojęcie. Pewnie będzie melancholijnie i smutnawo. Tymczasem artyści nieco nas zaskoczyli.
No to już weźmy, że tak powiem, pierwszy z brzegu zespół Jaworznianki. Piosenka o jarzębinie. Jak wiemy, jarzębina jest owocem jesiennym. Kojarzy nam się z jesienią, jak kwitnie jarzębina, to już wiadomo, że nadeszła jesień. Są też piosenki o no, tematyce frywolnej, miłosnej, jak zawsze. Jest o babci, jest o dziadku. To jest temat zawsze aktualny. Może dlatego, że jest to jesień życia.
Słoneczko na zachodzie. To słoneczko za, na, na zachodzie to jest to, jak szli do, do, na wojnę. Rolnik, kowal. I każdy się żegnał z dziewczyną. Później na końcu pytali się, czy jak umierali, czy te dziewczyny będą tam z nimi, czy nie. No taka, taka bardziej melancholijna.
Jedna piosenka jest Jesień naszego życia się zbliża. No, bardzo ładna, melodyjna. Drugą mamy też taką smętną o takiej panience, co jej się nigdy w życiu nie układa.
Pewnie w opiniach niektórych pieśni ludowe bywają banalne i pospolite. Tymczasem już w dziewiętnastym wieku tak zwani ludoznawcy uznali, że te pieśni to zbiór wiedzy różnorodnej o niebie, ziemi, człowieku, zwierzętach, czarach, medycynie, a nawet gwiazdach. Doszukano się też w tekstach analogii do zwyczajów ludów starożytnych. Kto by się spodziewał?
Chociaż lat przybywamy, jesteśmy młode, dali nam rodzice talent i urodę. W dniu jubileuszu dla was dziś śpiewamy, wy życzcie nam zdrowia, nagródźcie brawami.